Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj tutorial, jak możemy dodawać różne parametry do U R L-a w naszej aplikacji oraz potem jak te parametry z tego U R L-a wyciągnąć oraz na końcu też bardzo interesująca informacja, jak jakaś inna aplikacja doda nam jakieś parametry do naszego U R L-a, też będziemy mogli je wyciągnąć. Jak? Już Ci pokazuję. Na początku skorzystamy sobie z takiego prostego przykładu, gdzie zrobimy sobie menu, zbudujemy sobie menu, więc dodam sobie tutaj layout naszej strony na wiersz i będziemy klikali w odpowiednie przyciski, które będą nas przenosiły w różne miejsca. Na początku dodam sobie option set z takimi właśnie opcjami menu. Więc dodamy menu, będziemy mieli dwie opcje, Home oraz Account. Ok, jest. Tworzymy je sobie. Pierwszy przycisk będzie nas kierował do Home, więc weźmiemy sobie tutaj opcję z Home'a, Home, weźmiemy Display. kontrol D, duplikuję sobie, jeszcze zróbmy jakieś oddzielenie może między tymi wszystkimi elementami, przykład dwadzieścia, dwadzieścia i tutaj druga opcja to będzie nasza pozostała opcja Account. I w zależności od tego, co sobie klikniemy, będziemy przechodzili w inne miejsce. Jak klikniemy w Home, to będziemy szli do strony index, go to page index i przekazywali parametr. Parametr tutaj jest send more parameters to the type, to the page i wybieramy sobie na przykład menu. Menu wpisujemy, tak się będzie nazywał ten parametr, tak samo jak na przykład tutaj na górze mamy name wpisane, a jego wartość to jest index. Następnie mamy I D, parametr tak się nazywa, a jego wartość jest właśnie taka. To tak my będziemy przekazywali sobie parametr pod nazwą menu i jego wartość to będzie get an option i tu weźmiemy home. To musi być tekst, dlatego tu bierzemy sobie display. OK. Drugi przycisk, jak klikniemy, to zrobimy przekazanie accounta. Żeby zrobić to szybko, możemy sobie skopiować ten nasz fragment, paste, podmienić przycisk na account i podmienić sobie tutaj opcję na account. Jest. Więc tym sposobem będziemy przekazywali sobie odpowiednie parametry, dodawali do U R L-a. Ja sobie zobaczcie, usunę całkiem fragment z debug, klikam home, dodaje mi menu home. Klikam account, dodaje mi menu account. I teraz możemy sobie w ramach tego wyświetlić odpowiednie elementy. Będziemy mieli sobie jakąś grupę, która jest grupą dla home'a. Więc ja sobie zgrupuję ten nasz element z te dwa przyciski zgrupuję w grupę, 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 grupę typu wiersz, zaś całą stronę zrobimy, żeby była jednak kolumn. Ustawimy sobie kolumn, zrobimy tą naszą grupę, żeby miała jakąś ramkę, group border i normalnie ona jest ukryta.
Ukryjemy ją sobie i będziemy ją tylko wyświetlali wtedy, kiedy wybraliśmy sobie home, bo to jest nasza grupa z home'em, więc dodamy sobie jeszcze tutaj tekst i napiszemy sobie home. Ale możemy to napisać w taki sposób, że weźmiemy w tej naszej grupie, wybierzemy type of content menu, data source to jest po prostu home, więc ten tekst będzie wyświetlał nasz, naszej grupy menu display. OK. I w tej grupie damy sobie taki warunek, że jeżeli nasz U R L zawiera teraz home, tutaj jest home, to wtedy wyświetlaj tę grupę. Jak to zrobić? Bierzemy sobie U R L, więc bierzemy U R L, get data from page U R L. Te nasze data nazywa się menu, parametr nazywa się menu i on jest option setem o nazwie menu. Ok, jeżeli to jest równe, jest równe to, co mamy this group menu, w ten sposób, to zrobimy wyświetlanie tego właśnie elementu. I teraz szybko kontrol D, duplikuję sobie ten nasz element i mamy drugą grupę. Ta druga grupa jest home copy, więc zmienimy to na nazwę account, bo chcemy teraz wyświetlać account i zmienimy sobie tutaj, że data source to jest account. I to w sumie tyle, tak? Możemy bardzo szybko wyświetlać różne widoki, więc zobaczcie, mamy menu account, wyświetla nam się niżej account. Zróbmy jeszcze, żeby ta grupa robiła collapse when hidden, więc jeśli jej nie ma, jeśli się nie wyświetla, to żeby nie zajmowała nam niepotrzebnie przestrzeni. Odświeżamy, zobaczcie, mamy menu account, wyświetla nam się account. Usuniemy wszystko, mamy całkowicie pusto, nic nam się nie wyświetla. Klikam home, jest home. Klikam account, jest account. Super. Więc tym sposobem jesteśmy w stanie przekazywać parametry do naszej strony oraz je potem wyciągać. A jak już jesteśmy przy wyciąganiu, to też jest jeszcze taka ciekawostka. Mamy coś takiego jak parametry U T M. Jest to pięć parametrów używanych głównie w marketingu, aby określić skuteczność kampanii z różnych źródeł i mediów kierujących do strony internetowej. I na przykład, jeżeli ktoś przyszedł do nas z Facebooka, to możemy o tym wyciągnąć informację, jeżeli oczywiście taki Facebook dobrze tworzy link oraz jeżeli ktoś przyszedł z Google'a, to tak samo możemy wyciągnąć taką osobą sobie informację, po prostu wyciągając parametr U T M podkreślnik source. Tak samo możemy tutaj, zobaczcie, wyciągnąć inne informacje, na przykład medium, czyli określa typ linku. Na przykład tu jest koszt za kliknięcie, albo mamy też kampanię. Określa jakąś promocję, kampanię, którą sobie zdefiniowaliśmy w ramach reklam na Facebooku albo w Google. Mamy jeszcze term, jakieś słowa kluczowe, które też możemy sobie tutaj dodawać, określając oczywiście takie kampanie sprzedażowe i na samym dole jest content. Też możemy to potem sobie wyciągnąć w zależności od tego, co chcemy robić na naszej stronie. Ja zrobię taki przykład, że jeżeli ktoś będzie nam przychodził z Google'a, to będziemy wyświetlali yy, widoczek, w którym ta osoba będzie mogła sobie zarejestrować się, zalogować się od razu Googlem do naszej aplikacji, a jeżeli przyjdzie z Facebooka, to będzie wyświetlała Facebooka. Zrobimy sobie to na nowej stronie. Zróbmy sobie login stronę, OK.
Też jej ustawimy sobie opcję column od góry do dołu, column. Dobrze, dajmy sobie znowu kolejny option set, bo z option setami jest najłatwiej pracować w ten sposób. Damy po prostu source i będziemy mieli Google oraz Facebook. Dobrze, jest, super. No i zrobimy podobną historię, czyli mamy tutaj column na naszej stronie, robimy grupkę, grupkę, której damy znowu sobie ramkę, ustawimy ją na środku, ok, bo ona się nie wyświetla, robię collapse when hidden i teraz jest type of content source. I data source na początku przygotujemy sobie dla Google'a, więc dodamy sobie tutaj znowu tekst, login by i możemy tu dopisać, znowu dodać fragment związany z naszym Googlem. Parents group source display. OK. I kiedy to wyświetlimy? Wyświetlimy to wtedy, kiedy nasz U R L, teraz U R L musimy wyłapać sobie z Wikipedii, wyłapać, jak się nazywa ten nasz e, source, jak się ten parametr nazywa. Więc on się nazywa U T M source i on jest po prostu tekstem, ale możemy ten tekst skonwertować na nasze source, bo tak sobie zrobiliśmy option seta właśnie o tej nazwie i jeżeli on jest równy to, co ma ta nasza grupa teraz wybrane w source, to wtedy będziemy sobie to wyświetlali. No i znowu kontrol D, szybko sobie duplikuję ten element i mamy drugą grupę, która będzie pod Facebooka i kontrol D mamy trzecią grupę, która będzie już dla takich użytkowników, którzy będą się logowali i oni nie przyszli ani z Google'a, ani z Facebooka, czyli będziemy mieli taki e, widok, kiedy nasz U T M jest różny od, zobaczcie, teraz nie zmienimy sobie e, group source, tylko jest is not Google, to nie jest Google, oraz, czyli damy sobie enda i też nasz ten U R L, który też się nazywa U T M source, też przekonwertujemy sobie na menu is not Facebook, is not, tutaj wzięliśmy Google, ok, tu weźmiemy w parametrze, to musi być source, nie menu, dlatego mi się nie wyświetla Facebook, jest Facebook. Jeżeli to nie jest Google, nie jest Facebook, to wtedy będzie nam się wyświetlała ta grupa ze zwykłym loginem, gdzie po prostu damy do wpisania naszemu użytkownikowi e-mail oraz hasło. Zróbmy znowu preview naszej aplikacji i zobaczmy, jak to wszystko wygląda. Mamy naszą aplikację, zobaczcie, ona nie ma żadnego parametru U T M w nazwie, więc bierzemy sobie znowu login, wyświetla nam się piękny login, no to powinien być oczywiście e-mail i hasło do wpisania, ale tego nie robimy i dodajemy sobie parametr, więc zakładamy, że ktoś przyszedł z Google'a, więc piszmy sobie Google, jest.
Ok, zobaczcie, mam cały czas login, dlatego że my porównujemy z dużą nazwą Google'a. Więc jak zmienimy sobie Google w ten sposób, więc to musimy wyłapać, w jaki sposób jest tworzony przychodząca stamtąd reklama, w jaki sposób wygląda ten link, czy ten Google jest z małych, czy dużych literek, czy może jeszcze coś jest innego napisane. Ale załóżmy, że to wygląda tak, więc teraz wyświetlamy naszemu użytkownikowi możliwość zalogowania się Googlem, bo wiemy, że on z Google'a przyszedł, więc on zapewne ma gdzieś tam konto, skoro używa przeglądarki Google'a. Załóżmy teraz, że ktoś przychodzi z Facebooka, więc wyświetlamy mu, zobaczcie, logowanie z Facebooka. A teraz załóżmy, że on przyszedł z jakiegoś innego medium, na przykład Pinterest. Zobaczcie, znowu wyświetlamy mu zwykły login, bo to nie jest ani Facebook, ani Google, a dla Pinterestu my nie mamy tutaj implementacji do logowania się. I tym sposobem jesteśmy w stanie wyciągać parametry U R L z yy, takich parametrów, które sami my nie definiowaliśmy. Nasza aplikacja ich nie generuje, generują je jakieś zewnętrzne narzędzia, zewnętrzne aplikacje, ale my jesteśmy w stanie na nie reagować. I to wszystko, co chciałem Ci dzisiaj pokazać. Bardzo dziękuję za Twoją uwagę. Serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. Cześć!